Ja, lieber Herr Landrat, lieber Herr Senator, liebe weitere Landräte, liebe Freunde der Partnerschaft zwischen dem Kreis Ratibor in Schlesien und der Stadt Rendsburg in Schleswig-Holstein am Nordostseekanal. Am ersten Mai zweitausendvier trat Polen in die Europäische Union ein. Wir feierten das mit Freunden aus anderen europäischen Ländern am Stausee in Stodoły mit einem Feuerwerk.
Polska przystąpiła do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. Świętowaliśmy to z przyjaciółmi z innych krajów europejskich nad zbiornikiem w Stodołach i to z fajerwerkami.
On the first of May twenty oh four, Poland joined the European Union. We celebrated with friends from other European countries at the lagoon in Stodoła with fireworks.
Und Darek Oleszowski, der sagte, jetzt sind wir wirklich frei.
And Mister Oleszowski said that we are really free. That we are really free now.
I kolega Oleszowski, nie wiem, czy dobrze zapamiętam nazwisko, powiedział wtedy, teraz jesteśmy naprawdę wolni.
Dann unterzeichneten wir in der Klosterruine in Rudy den Freundschaftsvertrag. Er war ein weiterer Impuls für uns, die gemeinsamen Aktivitäten im europäischen Sinne zu steigern. Wir arbeiteten in europäischen, schulischen und außerschulischen Programmen wie Comenius, Erasmus, Jugend für Europa, Deutsch-Polnisches Jugendwerk.
Następnie podpisaliśmy traktat o przyjaźni w ruinach klasztoru w Rudach. Był to dla nas kolejny bodziec do zintensyfikowania wspólnych działań w sensie europejskim. Od lat współpracujemy w ramach europejskich programów szkolnych, pozaszkolnych, takich jak Comenius, Erasmus, Młodzież dla Europy i polsko-niemiecka wymiana młodzieży.
Wir arbeiteten zu Themen wie Demokratie und Mitbestimmung in der Schule, Abbau von Vorurteilen. Wir begegneten uns in Athen, Paris und Vierzon, Warschau, Wien, in England, Spanien, im Kreis Ratibor, in Boletice in Tschechien, in Lviv in der Ukraine. Dänen, Georgier, Russen waren auch dabei.
Pracowaliśmy nad takimi tematami jak demokracja i współdecydowanie w szkołach oraz redukcja uprzedzeń. Spotykaliśmy się w Atenach, Paryżu, Wierzo, Warszawie, Wiedniu, Anglii, Hiszpanii, w powiecie raciborskim, w Bolaticach w Czechach, we Lwowie, w Ukrainie. Byli tam też Duńczycy, Gruzini i Rosjanie. Byliśmy razem w Karkonoszach latem i zimą, byliśmy w Zakopanem, byliśmy w Krakowie, odwiedziliśmy Auschwitz, Oświęcim co najmniej piętnaście razy i zademonstrowaliśmy wysoki stopień odpowiedzialności naszych pokoleń w obliczu tej nieporównywalnie przerażającej zbrodni przeciwko ludzkości.
Wichtig waren für mich auch persönliche Freundschaften. Mit Henryk Sedlaczek verbindet mich so viel. Ich sage heute nur, in seinem Garten habe die Vision der Teilnahme an europäischen Bildungsprojekten und schließlich auch die offiziell erklärte Freundschaft zwischen unseren Kommunen vorgedacht.
Ważne były dla mnie, ważne są dla mnie osobiste przyjaźnie. Tak wiele łączy mnie z Henrykiem Siedlaczkiem. Dziś powiem tylko, że to w jego ogrodzie zrodziła się wizja udziału w europejskich projektach edukacyjnych, a ostatecznie oficjalnie zadeklarowana przyjaźń między naszymi samorządami.
Und unser Freund Adrian Plura mit seiner Familie in Samborowice hat konsequent die Schulpartnerschaft gefördert. Allen Landräten des Powiat Raciborski gilt heute unser besonderer Dank. Sie haben die Partnerschaft immer gefördert und Ergebnis unserer Gemeinsamkeiten ist auch das sozialpädagogische Tun von Achim Tietz in Rudy und seine tiefe Verbundenheit mit der Familie Basztok.
Nasz przyjaciel Adrian Plura i jego rodzina w Samborowicach konsekwentnie wspierali, wspierają partnerstwo szkół. Szczególne podziękowania kierujemy do wszystkich starostów powiatu raciborskiego, którzy zawsze wspierali to partnerstwo. Praca społeczno-edukacyjna Achima Tietza w Rudach oraz jego głęboka więź z rodziną Baszczoków są również wynikiem tej naszej więzi.
Wir können vieles voneinander lernen, besonders die großen Politiker können von uns lernen. Wir, die Kleinen an der Basis, bilden das Fundament. In Berlin sollten endlich positive Beschlüsse über Entschädigungen für die noch fünfzigtausend überlebenden polnischen Zwangsarbeiter und K Z-Häftlinge gefasst werden.
Możemy się wiele od siebie uczyć, szczególnie wielcy politycy mogą się uczyć od nas. My, maluczcy na najniższym szczeblu, tworzymy fundament, a w Berlinie powinny wreszcie zostać podjęte pozytywne decyzje w sprawie odszkodowań dla ocalałych polskich robotników przymusowych i więźniów.
We
Wir Kommunalpolitiker müssen voneinander lernen und in unseren Kommunen motivieren, die vorhandenen europäischen Programme zu nutzen, um noch mehr Begegnungen zu organisieren für Jugendliche, Schüler, Auszubildende, bildungsbereite Erwachsene. Wir sollten eine digitale Plattform einrichten, um uns gegenseitig zu informieren. Wir müssen gleich, wir müssen täglich zu neuen Ufern aufbrechen.
My, lokalni politycy, musimy uczyć się od siebie nawzajem i motywować nasze samorządy do korzystania z istniejących programów europejskich w celu organizowania jeszcze większej liczby spotkań dla młodych ludzi, uczniów, stażystów i też dorosłych, którzy chcą się uczyć. Cyfrową platformę, aby się informować, aby być na bieżąco. Każdego dnia musimy wypływać po prostu na nowe wody.
Es lebe unsere Freundschaft in einem vereinten Europa der Bürger.
Niech żyje nasza przyjaźń w zjednoczonej Europie obywateli.